A my, proszę Państwa, teraz w programie powiemy o kontrowersyjnym, bulwersującym, nie wiem jak to nazwać, wyroku Sądu Apelacyjnego we Wrocławiu, który zdecydował, że mężczyzna, który miał dokonać gwałtu na 14-latce, została mu obniżona kara, ponieważ dziewczyna nie krzyczała i do gwałtu nie doszło. Wyrok jest w tej chwili w zawieszeniu. O tym porozmawiam z moimi kolejnymi gośćmi. Justyna Beni, adwokat, pełnomocnik pokrzywdzonej, i Dominika Cwynar, akcja BezpiecznaJa. Panie już za chwilę w programie.
Sąd we Wrocławiu nadzwyczajnie złagodził karę wobec pedofila z 3 lat więzienia do roku w zawieszeniu. Sprawa dotyczyła wydarzeń z 2016 roku, gdy 14-letnia wówczas dziewczynka została wykorzystana seksualnie przez dalekiego krewnego.
26-latek zaczął ją całować i zdejmować z niej ubrania, gdy wrócił z bożonarodzeniowej imprezy do domu. Dziewczynka spała w jego łóżku. Według sądu okręgowego próbowała się bronić, lecz do stosunku doszło.
W ubiegłym roku wrocławski sąd podjął inną kontrowersyjną decyzję. Chodzi o sprawę Jerzego J., który rzucił swoją wnuczkę na ziemię i przygniótł ciałem tak, że nie mogła się ruszyć. W brutalny sposób zgwałcił. Dziewczynka wyjawiła prawdę dopiero kilka lat później. Rzecznik sądu w ten sposób tłumaczył tę decyzję.
Sąd apelacyjny dysponował wywiadem kuratora sądowego i z tego wywiadu wynikało, że posiada on dobrą opinię w miejscu zamieszkania.
Adwokat, pełnomocnik pokrzywdzonej jest z nami, Justyna Beni. Witam pani mecenas. Jest także pani Dominika Cwynar z akcji BezpiecznaJa, o której za chwilę porozmawiamy. Na początek jednak do pani mecenas pytanie, bo jesteśmy zaskoczeni w redakcji. Jak państwo przyjęli tę decyzję sądu, bo ona jest zaskakująca. Cytowałem ją na początku, że skoro dziewczynka nie krzyczała, to do gwałtu nie doszło. Jak pani ustosunkuje się do tego uzasadnienia?
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu. Wyrok dla mnie jest wyjątkowo niesprawiedliwy. Słysząc uzasadnienie ustne sądu, byłam bardzo zaskoczona tym, jak sąd uzasadnia swoją decyzję. Moja klientka czuje się bardzo pokrzywdzona całą sytuacją. Dla niej wyrok również był dużym szokiem. Jest ona wstrząśnięta. Jeśli chodzi tutaj o te słowa pana redaktora, że moja klientka nie krzyczała, to rzeczywiście na sali sądowej padło stwierdzenie, że w tym wypadku nie była stosowana przemoc. Natomiast moja klientka zarówno odpychała sprawcę, jak i mówiła, że absolutnie tego stosunku nie chce.
Pani Dominika kręci głową, bo takich spraw zna pewnie dziesiątki z całego kraju, spotykając się z kobietami, które przychodzą na zajęcia w ramach akcji Bezpieczne Ja. Pani Dominiko, widzę po pani oczach i zachowaniu zbulwersowanie. Rozumiem je, bo czytam statystyki. No i między innymi takie wyroki sądów odstraszają od zgłaszania gwałtu, bo szacuje się podobno w Polsce, że zaledwie 10% osób, które zostały zgwałcone, zgłaszają go. No to trudno się dziwić, że ten gwałt taki pozostaje bezgłośny.
Zdecydowanie. Dobry wieczór, panie redaktorze. Zdecydowanie ten gwałt pozostaje taki bezgłośny i kobiety nie decydują się na zgłaszanie, między innymi dlatego, że to jest bardzo duża później również droga przez mękę, a bardzo często wyroki są właśnie wydawane przez, czy obalane przez kuriozalne stwierdzenia, takie jak, że znała ofiarę, że dobrowolnie weszła do pokoju, czy właśnie, że nie krzyczała.
Proszę mi powiedzieć, bo pani inicjatywa, akcja Bezpieczne Ja, to jest inicjatywa w pewnym sensie też inspirowana własną historią, o której nie chcę teraz rozmawiać, ale czy chętnie kobiety podejmują w ogóle temat tego, żeby przygotować się na ewentualną obronę i dlaczego w XXI wieku no musimy się zmagać jednak z takimi problemami, a właściwie wy, kobiety, panie?
Paradoksalnie nie tylko kobiety, bo ten temat nie dotyczy tylko kobiet. Kobiety są główną grupą faktycznie, ale w dzisiejszych czasach jest niestety tak, że cały czas to jest stygmatyzowane. Kobiety niechętnie dotykają takiego tematu, ponieważ również jest bardzo mocny nurt, że kobieta nie powinna musieć się bronić. I rzeczywiście nie powinna musieć się bronić. To, co się dzieje, jest złe, ale jeżeli już występuje taka sytuacja, to warto wiedzieć, w jaki sposób się zabezpieczyć, warto wiedzieć, co zrobić później, gdyby coś się wydarzyło. Tutaj tej wiedzy jest zdecydowanie dalej za mało, przez też tabulizację tego tematu.
Mhm. To ja Państwu teraz przywołam taką sytuację, to warszawskie Kabaty. W lesie kabackim zostaje zgwałcona kobieta, która chodzi pobiegać tam wieczorami i sąd w uzasadnieniu mówi, że po prostu za późno biegała. O tej godzinie się nie biega. Kobiety w ogóle nie powinny o tej godzinie wychodzić, biegać i taki był wyrok. Pani mecenas, jakie są procedury prawne? Albo zapytam inaczej. Jak ma pani taką klientkę, która przychodzi i mówi, pani mecenas, zostałam zgwałcona, proszę o pomoc, idźmy z tym do sądu. Pani chętnie, niechętnie przyjmuje takie sprawy? Wie, z czym się za chwilę zderzy w wymiarze sprawiedliwości?
Oczywiście ja zawsze chętnie udzielę pomocy każdej osobie pokrzywdzonej, również ofiarom gwałtu. Jest to bardzo delikatne przestępstwo, jest to sytuacja bardzo ciężka dla ofiary. Staram się być wtedy osobą jak najbardziej delikatną i taktowną. Natomiast jeśli chodzi tutaj o wymiar sprawiedliwości, to w ostatnich latach zmieniły się tutaj środki do przeprowadzania przesłuchania ofiary. Jest ona tak naprawdę przesłuchiwana tylko raz podczas całego postępowania, zarówno przygotowawczego, jak i postępowania przed sądem. Jest ona przesłuchiwana w tak zwanym pokoju bezpiecznym, gdzie sędzia w obecności psychologa przesłuchuje pokrzywdzoną i te jej zeznania są wykorzystywane tylko raz w całym postępowaniu.
A jakie wyroki zapadają w takich sprawach?
Można powiedzieć, że bardzo różne. W zależności od tego, jaki sąd to sądzi i no nie chciałabym też powiedzieć, że zależy to od składu. Byłam świadkiem, że zapadały bardzo surowe wyroki i jak najbardziej słuszne, natomiast ten wyrok, z którym się spotkałam, można powiedzieć, że jest taką sytuacją no, nadzwyczajną. Zazwyczaj się z czymś takim nie spotykamy.
A wyroki w zawieszeniu?
Wyroki w zawieszeniu w mojej karierze jeszcze się nie zdarzyły. Ostatnio również prowadziłam sprawę o gwałt i pan, mimo że była to osoba dorosła, która żyła z tym panem w związku, pan dostał bezwzględną karę pozbawienia wolności, co prawda w najniższym wymiarze, ale również z okoliczności wynikało, że po prostu i ofiara mu wybaczyła i on sam wyraził skruchę, w związku z czym dostał najniższą jednak bezwzględną karę. Dlatego tak bardzo zabolał mnie ten wyrok wydany przez sąd apelacyjny, który w moim przekonaniu nie jest wyrokiem zasadnym.
Mhm. Pani Dominiko, chcę zapytać o akcję BezpiecznaJa. W ilu miejscach w Polsce pani już były, z iloma kobietami się spotkały i z jakim przyjęciem spotkała się państwa akcja?
Faktycznie objechałyśmy już bardzo dużo Polski, byłyśmy w wielu miastach. Z naszych szkoleń skorzystało kilka tysięcy kobiet dorosłych, trochę większa ilość nastolatek, bo tutaj akurat ten program wchodzi pięknie do szkół. Zawsze spotykamy się z bardzo dobrym przyjęciem, bardzo entuzjastycznym. Kiedy już kobiety czy dziewczyny są na sali, one są mega ciekawe, mega zainteresowane tym, żeby pozyskać jak najwięcej wiedzy, żeby móc się obronić. Nabierają innej świadomości, wiedzą, że potrzebują też innych zasobów niż te, które mają, czyli przykładowo muszą nauczyć się krzyczeć, ale też wiedzieć kiedy oszczędzać te siły, bo krzyczeć też jest bardzo trudno.
Do tego tematu wraz ze swoją koleżanką, panią Martą Pawlik, przygotowywałyście się długi czas, bo ponad 2 lata i to nie są tylko własne doświadczenia, ale także między innymi konsultacje ze specjalistami z zakresu prewencji, samoobrony i psychologii. Co o tego typu zdarzeniach mówią ci specjaliści?
Zależy, czego dotyczy pytanie.
Mhm. Samego charakteru tego przestępstwa, jeśli chodzi o gwałt, bo rozumiem, że tu nie tylko jest kwestia obrony, ale także analiza tego człowieka, który dokonuje takiego przestępstwa.
Mhm. Tutaj akurat specjaliści na szczęście są zgodni. Jest to bardzo zły i okrutny rodzaj przestępstwa i nie powinien występować. Więc każdy z tych specjalistów zawsze był bardzo mocno zaangażowany w to, aby właśnie przekazać tę wiedzę, w jaki sposób się obronić, w jaki sposób rozpoznać, że na przykład zostało się wytypowaną na ofiarę. Można. Na szczęście w niektórych sytuacjach, niestety, w większości sytuacji jest tak jak tutaj w tej cytowanej historii. To jest po prostu chwila, moment, tutaj jest gonitwa myśli. To jest szok, który jest bardzo mocną emocją, więc dziewczyny czy kobiety nie wiedzą, jak się w tym momencie odnieść do tej sytuacji.
I taka sytuacja zostaje na całe życie niejednokrotnie, to jest proces wieloletni.
Wspierają bardzo.
Proszę powiedzieć, jak się do was zgłosić, jak odnaleźć informacje na wasz temat, kiedy będzie kolejne spotkanie?
Kolejne spotkanie będzie całkiem niedługo, chyba w listopadzie. Będziemy w Kotlinie Kłodzkiej, o ile dobrze pamiętam w tej chwili. Gdzie z nas znaleźć? Na pewno w internecie mamy fanpage, mamy Instagram, można wpisać w wyszukiwarkę, bardzo dobrze się wyszukujemy. Można wtedy skontaktować się z nami na różne sposoby, zarówno odnośnie profilaktyki, jak i również sytuacji po pomocy takiej od strony bardziej emocjonalnej.
No na pewno dyskrecja wchodzi w grę, więc rozumiem, że panie jako organizatorki gwarantują również takową.
Oczywiście.
Pani mecenas, to chcę zapytać jeszcze o tę sprawę, którą dzisiaj poruszamy, od której zaczęliśmy właściwie nasz program, historię pani klientki. Co będzie się działo w tej chwili w tej sprawie?
W tej sprawie tak naprawdę, jeśli chodzi tutaj o sytuację prawną, mam związane ręce, ponieważ nie przysługuje mi kasacja i również nie mogę zwrócić się z bezpośrednim wnioskiem do pana prokuratora generalnego o złożenie kasacji nadzwyczajnej. Dlatego też z tych względów, konsultując tą kwestię wcześniej z klientką, zgłosiłam się do mediów, do Gazety Wrocławskiej, aby nagłośnić całą sytuację, bo tak naprawdę w tym momencie kasację nadzwyczajną w sprawie może złożyć tylko Rzecznik Praw Obywatelskich lub Minister Sprawiedliwości, czyli prokurator generalny. Z tego co wiem, już pewne kroki przez prokuraturę krajową zostały podjęte, co bardzo mnie cieszy. Chciałabym, jeśli nawet nie zostanie tutaj złożona kasacja nadzwyczajna, to chciałabym, żeby jednak prokuratura jeszcze raz przyjrzała się całemu materiałowi dowodowemu i oceniła sprawę.
Pani mecenas, tak krótko chcę jeszcze raz zrozumieć dokładnie. Gdyby nie nadzwyczajne środki, które mogą zastosować pewne instytucje z wymiaru sprawiedliwości, to państwo doszliby z tą sprawą do ściany?
Tak. My już w tym momencie nie mamy żadnych środków przewidzianych w kodeksie karnym czy kodeksie postępowania karnego, którymi moglibyśmy zaskarżyć decyzję sądu, ten wyrok sądu apelacyjnego. On jest prawomocny.
Dziewczynka, zmiana decyzji sądu wobec oprawcy, bo dziewczynka, tu cytat, nie krzyczała. Niech to będzie podsumowanie naszego programu. Bardzo dziękuję paniom za rozmowę, chociaż jeszcze moglibyśmy rozmawiać przez długo, długo. Justyna Beni, adwokat pełnomocnik pokrzywdzonej, o której rozmawialiśmy. Pani mecenas, kłaniam się nisko i trzymamy kciuki za pozytywne zakończenie tej sprawy. I Dominika Cwynar, akcja BezpiecznaJa. Pani Dominiko, również bardzo dziękuję państwu. Także dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pora na raport z Białorusi. Arleta Bojke z redakcji zagranicznej już czeka na państwa. Do zobaczenia.